Na scenie Chorzowskiego Centrum Kultury wystąpili Trio Tape Reels, Lugozi oraz Milcz Serce. Wykonawcy zaprezentowali się w ramach akcji Inne Granie w H C K.
Tape Reels, młode trio z Tarnowskich Gór, w zasadzie są jeszcze nastolatkami, nagrali jak dotąd tylko cztery studyjne piosenki. Bardzo ciekawy młody zespół, bardzo żywy, bardzo energetyczny, czerpie mocno, czerpie silnie z tradycji, czerpie inspiracje z takiego białego bluesowego grania. No takiego można by powiedzieć z jednej strony tradycyjnego, a z drugiej strony współczesnego, bo z takich rzeczy jak, z takiej muzyki jak w tej chwili grają na przykład Black Keys czy, czy Jack White. Więc z jednej strony rzeczy bardzo współczesne, a z drugiej strony mocno zakorzenione w tradycji. Bardzo ciekawa muzyka, sam nie widziałem ich jeszcze na żywo, więc bardzo, bardzo jestem ciekaw.
Każda taka okazja, gdzie koncert, gdzie mamy garderobę, no, można powiedzieć, że dopiero zaczynamy, <laughs> gdzie mamy garderobę i tak dalej, no to nagłośnienie sceny, to się cieszymy z takiej możliwości.
Powiem tak, że miejsce jest super do grania tutaj w Chorzowie, właśnie w H C K. Byłem na innym graniu już jakieś to było dwa, trzy lata temu i bardzo mi się podobało. Nie pamiętam, jakie zespoły grały, ale, ale pamiętam, że bardzo mi się podobało.
Myślę, że to jest fajne, że jakoś ktoś nas w cudzysłowie odkrył w tym, na tym terenie Śląska i jakoś możemy powoli się wdrażać w ten światek muzyczny śląski.
To muzyka, powiedzmy, elektroniczna z dużą ilością wokalu i ten wokal jest tam bardzo istotny i ma być romantyczna, <laughs> na ile się da. I, i, i trochę, trochę potraktowana mm, z przymrużeniem oka, ale, ale też z pełną powagą jednocześnie.
Medal na drugie, nerwy po mamie, po trzeciej kolejce przy barze surfuję na blacie.
Minęło w zasadzie kilka lat od momentu, kiedy graliśmy tu pierwszy raz. Zmienił się skład zespołu, w zasadzie pojawiły się nowe instrumenty. Zmieniła się też nasza trochę sytuacja, wydaliśmy płytę. Marcin Babko, który jest twórcą tego, tej całej serii koncertów, zaproponował nam swego czasu wiosną tego roku chyba, żebyśmy zagrali. Tam termin pierwszy by wypadł, no i dzisiaj akurat się złożyło, że wszystko się udało.
Zespół Milcz Serce grał już na innym graniu. To był inny materiał, to był materiał z pierwszej płyty, tej takiej Nieoficjalnej, wydanej tylko w internecie. To był inny skład. Bardzo jestem ciekaw tego składu, bardzo jestem ciekaw tego, jak nowe utwory brzmią na żywo. Rozbudowany bardzo skład. Przed chwilą słyszeliśmy próbę. Myślę, że, że, to będzie, że to będzie coś fajnego.
Take time over, the summer is over now. The and you find a find that.